Witajcie w największym salonie, największym warsztacie i największy plac z samochodami z U S A w Polsce.
To Porsche Lambo ostatnio na Krak- w Krakowie na Expo Kickstera zrobiło niezłą robotę, nie?
Daj spokój, co się napchałem tego te auto.
Ale mega fajny, znaczy no, no napchaliśmy się trochę, ale mega fajny temat.
Jesteśmy na Tuning Show Expo w Krakowie, ale nie będzie nudno, bo razem z Kicksterem będę pchał jego Lambo. Porschambo.
W tym momencie właśnie wylicytowaliśmy przejazd, to Bartek wylicytował przejazd Porsche Lambo. Nie było takiego planu, wymyśliliśmy go po prostu na bieżąco i on będzie siedział w środku, a my będziemy go pchać. Najważniejsza sprawa. Samochód jest bardzo popularny, samochód był własnością samego Toby Kinga. Kto to w ogóle jest?
Nikt nie wie do dziś. Ja picie.
Bartek! Zimny łokieć! Pamiętaj!
Zawsze o tym marzyłem. Gdzie wyjeżdżamy?
Na zewnątrz!
Do bramy!
Dwójka i sprzęgło w górę! Polgo, Polgo!
Nie, tego im nie zrobię. Tak się powinno żyć.
Ile się musiało wydarzyć, żebym został silnikiem w porschambo? Kto chce pomóc, niech chodźcie, chodźcie!
Człowieku! Ty!
Pomóżcie trochę, jakoś tam za bok złapcie czy coś.
A niech jedzie gdzie chce. Patrzcie, słuchajcie, właśnie w ten sposób tak wyglądała motoryzacja lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Nie ma śmiechu, miałeś auto, nieważne czy jedzie, ważne, żeby go popchać. Nie pozwolili mi już pchać więcej, więc jestem tutaj z tyłu. Każdy by chciał dotknąć, każdy by się chciał przejechać, tak więc polecam. Ale yy, pamiętasz, jak ludzie zobaczyli wszystkie nasze samochody, nasze banery i wszystko i cały czas dopytywali o samochody z Ameryki, a ile kosztuje, jak to się sprowadza, jakie są koszty sprowadzania, bo to najważniejsze, wiesz.
A ile kosztują, a jakie są, a jakie tak, tak, tak. Tak pod dom i za ile kupiliśmy. I mam do ciebie dwa samochody. To, że y, wiem, że lubisz B M ki, więc mam do ciebie X jeden dla żony i sześćset pięćdziesiąt dla ciebie.
Czyli, be... Czyli będzie B M W.
Będzie B M W dzisiaj.
Dobrze, sześćset pięćdziesiąt. Yy, ale która? Bo to wiesz, sześćset sześć akurat było trochę, więc...
Cause I learned how to swim in the pool full of sharks. Now they cautious, cause they can't read all his motions. How the kid never switch codes, but he code switch.
sześćset pięćdziesiąt i to w cabrio, dwa tysiące piętnasty rok.
Czyli F dwanaście.
F dwanaście.
Trzecia szóstka, żebyśmy wyjaśnili naszym widzom. Z tego względu, że pierwsza szóstka była dawno, dawno temu. Druga szóstka z modelu E sześćdziesiąt trzy, bardzo ładna. Ja zawsze we wszystkich filmach powtarzam, że jest bardzo fajna i do dnia dzisiejszego bardzo fajna inwestycja, ale F dwanaście, czyli szóstka cabrio.
Obie szóstki są ponadczasowe, to musisz przyznać.
Przecież pierwsze dwadzieścia cztery to jest taki samochód.
No właśnie. Wszystkie szóstki, wszystkie szóstki są ponadczasowe.
Wszystkim ludziom się podoba. Wszystkie szóstki są fajne.
A ja widzę tutaj, że uszkodzonej całkiem nieźle. Całkiem nieźle dostał.
Jedź i uciekaj.
On praktycznie wcale w ogóle nie dostał, z tego względu, że jak się przyjrzymy, to zderzak tutaj jest, on jest podrapany, <clears throat> brzydki, prawdopodobnie to czarne można byłoby wszystko ładnie zmyć. Fakt faktem, że pourywane są zaczepy. Tylna klapa, jak widzimy, jest z kompozytu, czyli też pójdzie do wymiany i naprawa tego się nie wyklepie.
Tego się nie wyklepie.
Można by to pokleić, ale w sumie można by to wymienić, bo naprawdę nie będzie drogie.
Dlatego powiedziałem, że nieźle, w sensie nie mocno.
Całkowicie, całkiem dobrze to wygląda.
Całkiem dobrze. I tak jak wspomniałem, to jeździ, proszę pana, i odpala.
Ale pamiętajcie, że w aukcjach internetowych, które oglądacie, jeżeli dostajecie dostęp do jakiejś licytacji danego samochodu, jak jest napisane run and drive, to prawdopodobnie samochód za każdym razem jest po prostu jezdny.
Prawdopodobnie, bo to nie zawsze tak jest, natomiast na pewno on odpali wtedy.
Różnie może być. Pamiętajcie, różnie może być. Szybko idę zobaczyć jeszcze, jaki mamy silnik pod maską. Tutaj jest napisane sześćset pięćdziesiąt i, czyli mamy V osiem.
cztery cztery litra.
Niestety, stety, jest bardzo szybko, aczkolwiek musimy zwrócić uwagę, że to są bardzo delikatne już silniki.
Znaczy one są owiane y, pewnym takim, takim złym mitem, ale to przy przebiegu wyżej, powyżej stu tysięcy, tak?
Trzeba o nie zadbać, tak.
Trzeba o nie zadbać.
Znaczy na pewno trzeba od razu sprostować, że samochody, które przyjeżdżają z Ameryki, są bardziej zadbane, jeżeli chodzi o silniki, z tego względu, że interwał olejowy w Ameryce na te same samochody, co w Europie, jest co dziesięć, maksymalnie co dwanaście tysięcy w Polsce, w Europie trzydzieści tysięcy i to zabija te silniki u nas w Europie.
Jest sto dziesięć tysięcy. Mhm.
Nieźle wyglądają, są w niezłej kondycji.
Dlatego przed każdym zakupem warto ściągnąć, my zawsze to robimy bezpłatnie, raport Carfax. Zresztą ostatnio chyba nawet Kuba Klawiter, kojarzysz go?
Ja wsiadam już. Tak. Bawi się elektronicznymi rzeczami.
E, wspomniał o Carfaxie. E, Carfax jest bardzo ważny, bo wykupując na te samochody widzimy, kiedy są wymiany oleju robione.
Ogólnie jasne wnętrze, fajny szampanowy kolor z zewnątrz. Eee, jasny dach, V osiem pod maską. Czego chcieć więcej?
Ale zobacz, wyposażenie, nagłośnienie Harman Kardon, wszystkie możliwe asystenty, head-up, podgrzewana kierownica, wentylowane fotele, podgrzewane fotele.
Head-up display. Oryginalne szyby. Są praktycznie wszystkie, nie ma tylko jednego. E, czyli asystent pasa ruchu, asystent y, aktywny tempomat. Y, sam będzie zmieniał w ogóle y, pas ruchu. Ty.
Tak, sam ci pojedzie po piwo.
Sam będzie pojedzie po piwo. Więc ten samochód prawdopodobnie, jak był nowy, w tej konfiguracji musiał być bardzo drogi. To więc teraz mi powiedz, ile kosztował taki uszkodzony.
Wyjdzie nas, nas, klienta, siedemdziesiąt tysięcy złotych.
No ale chyba jeszcze przed naprawą.
Do tego naprawa. Tylko wejdź sobie na Otomoto.
Okej, bo aż się już przestraszyłem, to żeby za siedemdziesiąt tysięcy naprawione takie, takie B M W.
Znalazłem jedną taką wersję, kosztowała sto sześćdziesiąt dwa tysiące.
Mhm.
A tu mamy siedemdziesiąt plus naprawa tego błotnika.
No ja bym, ja bym się skłaniał, że jak ten samochód będzie naprawdę w dobrym stanie, z, z przeserwisowanym silnikiem, z tym takim niskim przebiegiem, który tutaj ma w tym momencie, będzie ładnie naprawiony i będzie ładnie, pięknie, fajnie, czyściutko wyglądał, <clears throat> to ta kwota za ten samochód wydaje mi się, że będzie ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Na pewno, na pewno.
W ogólnym rozrachunku przy dalszej odsprzedaży.
Natomiast mówimy tu o oszczędności. No to praktycznie pięćdziesiąt procent taniej mamy samochód.
Mówiłeś, że działa i jeździ.
Działa. Jeździ.
Pokaż. To oczywiście.
Chcesz sprawdzić? To wsiadaj.
Czyli co? Pali, jeździ.
Pali, jeździ.
Odpalam.
Działa, czyli jedziemy. Cały czas fajny, ponadczasowy samochód. Na co trzeba zwrócić uwagę, że tutaj jeżeli chodzi o silniki, bo może ludzie nie wiedzą, V osiem, która ma oznaczenie to siedemset pięćdziesiąt, jest też tu trzylitrowa turbobenzyna N pięćdziesiąt pięć, bardzo ciekawy motor, jeżeli chodzi o moc i ogólnie o, o to, jak on tutaj się spisuje w tym samochodzie.
Też jest. Mhm.
No i trzylitrowy diesel, tutaj akurat w szóstce z oznaczeniem sześćset czterdzieści D.
Jak ci się jedzie samochodem za siedemdziesiąt tysięcy?
Powoli, bo nie chcę jechać tym samochodem jakoś, bo nie wiem, co tam się tutaj w tym samochodzie tak naprawdę stało, więc nie będziemy szaleć, jedziemy całkowicie normalnie. Aż nie do wiary, że samochód, no wiesz, ta V osiem, jeżeli jest sprawna, to naprawdę to bardzo dobrze chodzi.
Ale silnik chodzi aksamitnie, nie? Chodzi naprawdę lekko, ładnie.
V osiem.
Ale powiedz mi, co, co tam było nie tak w tych silnikach, że tam wiesz, sto tysięcy i był problem naraz.
Wiesz co, no właśnie, jeżeli chodzi na pewno o V osiem, to to, że one pracowały w bardzo gorącej temperaturze. One pracują ogólnie w bardzo e, wysokiej temperaturze, więc trzeba bardzo dbać o olej. Nie używać tych samochodów jak gdyby non-stop do driftu, do sportu, bo ludzie bardzo często tak mają, jeżeli chodzi o B M W, że to są najszybsze samochody na świecie.
Mhm.
Serwisować, dbać, no to jest tylko tyle. No nie uchronisz się. Tam panewka w pewnym momencie będzie do wymiany po jakimś tam przebiegu, ale to są już takie serwisowe rzeczy.
Wspomniałem e, o, o tych silnikach, bo F zero jeden, siódemka od dwa tysiące ósmego, pomiędzy dwa tysiące ósmym a dwa tysiące dwunastym rokiem, czyli prze-, przedliftowym, w Stanach ją można kupić za trzy cztery tysiące dolarów, tego jest multum w zajebistych wersjach, tylko że często silniki mają dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy mil i koniec, czy jakieś sto, sto sześćdziesiąt tysięcy.
Od dwa tysiące osiem, no, dwa tysiące dziewięć, no. No. No, no tak, no i niestety trzeba, trzeba brać pod uwagę, że te V osiem, jeżeli były mm, źle użytkowane, no trzeba będzie robić w tych silnikach jakiś tam remont.
Czyli to nie są takie najgorsze silniki.
Silniki nie są najgorsze, silniki są fajne, bardzo fajnie oddają moc, tylko naprawdę trzeba, żeby to źle nie, nie ująć, nie określić, kontrolować olej, jeżeli chodzi o stan oleju, e, wymieniać ten olej co dziesięć tysięcy, zależy jak się tak ekstremalnie bardziej jeździ, to nawet wcześniej, i kontrolować, serwisować w dobrym serwisie, takim, który się zna na naprawie B M W i to powinno jeździć.
Tyle o szóstce. Mam do Ciebie drugi samochód B M W z dwa tysiące dziewiętnastego roku, które...
Myślałem, że takie ładne sześćdziesiąt pięć.
Te k?
K K, no, pięćset, pięćset czterdzieści cztery.
Krak... W Krakowie są takie tablice?
Widziałeś, a widziałeś taki numer rejestracyjny? K K pięćset czterdzieści cztery? Normalnie są, są sześciocyfrowe, nie? Pięcio.
Tak? Nie zwróciłem uwagi.
A to jest pięćset czterdzieści cztery.
<laughs> No jest K K pięćset czterdzieści cztery, no przecież.
Ej. No i elegancko. A takie z Ameryki ile można kupić, jak mówisz, że w zero jeden po trzy tysiące dolarów? Te za darmo można brać?
Wiesz co, ostatnio za trzysta siedemdziesiąt pięć, ale to już jest rekord, bo niżej nie kupisz, no bo dolarów, no.
Za trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów takie auto?
No, takie.
To ja zamawiam dziesięć sztuk. Za trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów, jak mi kupisz dziesięć sztuk takich, to nie musi być jeżdżące. Jak trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów?
trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów.
Ale weź pod uwagę, że w Stanach w większości przypadków to są longi, tylko i wyłącznie, tam praktycznie w ogóle nie ma krótkich.
Na tyle sprzedał się najtańszy jeżdżący. Tak, longi. siedemset sześćdziesiąt dzisiaj była za, dzisiaj V dwanaście, dzisiaj była za tysiąc dwieście dolarów.
Czyli V dwanaście.
Oczywiście, wiesz, yy, tam z, z tyłu coś było rozebrane, z przodu...
Naprawdę, takie są ceny. I to na kup teraz.
Przecież tysiąc dolarów to jest cztery tysiące złotych.
Oczywiście, to są egzemplarze, które jak przyjadą, może się okazać, że wiesz, silnik nierówno chodzi albo tu coś, ale ogólnie samochód, który odpala, jest w całości, tyle kosztuje. A nierzadko zdarza się, że klienci jak u nas zamawiają, auto przyjeżdża, odpalają, jeżdżą i...
To my musimy koniecznie taki samochód jakiś kupić, jeden zaryzykować, sprowadzić, umyć, posprzątać, yy, uruchomić i dać ludziom za darmo. Całkowicie za darmo. Za komentarz. Nie, bez żadnych wpłaty złotówki ani pięciu złotych. Po prostu. To my tym ludziom tylko problemów narobimy.
No. Znajdziemy fajną, fajny egzemplarz, jak się znajdzie, to damy go za darmo widzowi. O.
Ale tak całkowicie za free.
Tak się deklaruje. Tak, całkowicie, całkowicie. No.
Tak po prostu, żeby nic naprawdę, bo zaraz będą mówić, że znowu loteria, że znowu będą wpłacać. Nic nie będą wpłacać.
Masz jakieś dolary w razie czego kupione? No te trzysta siedemdziesiąt nazbieramy. Ale chciałem Ci pokazać kolejne auto. B M W X jeden dwa tysiące dziewiętnasty.
To jest typowy samochód dla żony.
Twojej czy mojej?
A dla wspólnej.
No, <laughs> no to jeszcze takiej nie mamy.
Tej naszej wspólnej.
Poszukamy taką. E, dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwulitrowy silnik. Lampy LEDowe, proszę pana. Head-up, nagłośnienie Harman Kardon.
Nie, wyposażenie widzę już, jak podchodzimy, że jest całkiem niezłe, a nawet powiedziałbym dobre, bardzo. Z tego względu, że już widzę skóra w środku, widzę head-up, nawet nie wchodząc jeszcze do, do samochodu, widzę duży wyświetlacz, czyli już jest ok. Napęd X-Drive.
Podgrzewane fotele, X-Drive, podgrzewana kierownica, yy, panorama. Zgadnij, ile ten samochód kosztował w Stanach, ile wyjdzie.
Ale poczekaj, czekaj, bo jak ty mi mówisz teraz tego wyposażenia tyle, to patrz, L E D y, duży wyświetlacz, panorama, skóra w pełnej elektryce, automat, wielofunkcja, podgrzewana kierownica, bo widzę, yy, napęd X-Drive, Harman Kardon, czyli head-up display, chłopie, to czarna podsufitka, czyli to jest bardzo dobrze skonfigurowane B M W X jeden.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Jeszcze keyless.
Ze Stanów jest, jest, jest keyless. Teraz Ci coś powiem. Dlaczego samochody, Grzegorz, w Stanach są tak doposażone, tyle kosztują? Jesteś prostym Kowalskim, idziesz do salonu B M W i konfigurujesz X jeden. Teraz dokładasz to wszystko, co powiedziałeś i co się dzieje? Ty dochodzisz do poziomu podstawy X trzy. Co robią często klienci w Polsce? Kupują podstawową X trzy.
No bardzo często w Polsce jeszcze cały czas te samochody w podstawowym wyposażeniu.
Nikt. Tak, bo każdy chce mieć jak najlepszy.
Bardzo często.
Nie, że wiesz, kupić X jeden fajnie doposażony, tylko jak najbiedniejszy, ale już mieć ten lepszy model.
Ale co tutaj dużo mówić, ta X jeden jest już praktycznie wielkości pierwszej X trzy E osiemdziesiąt trzy.
Stąd jest ta różnica. Tak, tak, dokładnie tak. Proszę pana. Klapa i praktycznie lekko dobity tył.
Czyli samochód delikatnie uszkodzony z tyłu.
Tu ciekawostka, z serwisu, autentycznie do sprawdzenia, z serwisu części. Wiesz, ile kosztuje ten pas tylny w serwisie?
Nie mam pojęcia.
siedemset złotych. Wnęka osiemset złotych, klapa kosztuje y, używana do tysiąca złotych. Kupiliśmy lampy LEDowe, full LEDy, bo tu nie, nie było full LEDów, ale przekodujemy, kamera cofania też jest, za dwa tysiące siedemset w serwisie.
Jeszcze widzę kamera cofania.
Akurat jakaś taka widocznie promocja była. Do tego malowanie i tak dalej, i tak dalej. Naprawa w granicach, nie wiem, dziesięć tysięcy złotych. Zgadnij, ile ten samochód kosztował w Stanach, ile wyszedł pod dom, ile wyjdzie z naprawą.
No to powiedz może mi taką ogólną kwotę, jak myślisz, ile wyjdzie taki już naprawiony, Jest do jazdy. Po, po zakupie, po opłatach, po naprawie.
W takim stanie, jak przyjechał, po wszystkich opłatach, cło, akcyza i tak dalej, około sześćdziesięciu tysięcy, możesz mieć za pięćdziesiąt pięć, możesz mieć za sześćdziesiąt pięć, w zależności od wyposażenia. Naprawa około dychy, natomiast ten egzemplarz e, będzie, już wiemy, e, kosztował siedemdziesiąt tysięcy, tyle wyjdzie. Ze wszystkim, z rejestracją. I z kokardką, i Rafaelu.
Naprawiony ze wszystkim?
Naprawiony, siedem dych.
Ale to jest przecież niemożliwe, te samochody zaczynają się od stu paru tysięcy gdzieś tam u nas. Do... W ogóle jeszcze z tego co widzę, to klapa jest elektryczna też.
Jest, zobacz.
Jest guziczek, akurat nie działa, bo jest uszkodzona, ale tu... Słuchaj, teraz ja tak, wiesz, ty mi mówisz, że ja patrzę na wyposażenie, to naprawdę ładnie wyposażone to B M W.
Słodzi.
Pasażer na gapę.
Jest.
Ale wysuszony już niestety.
Z Arizony.
Nie jedz, nie jedz, zostaw.
Nie? Jezu, nie, nie będzie. A może śpi po prostu. Ty wiesz, ile na Otomoto jest wystawiony najtańszy taki egzemplarz z tym silnikiem?
Myślę, że ponad sto tysięcy na pewno.
sto dwadzieścia tysięcy.
A tego wyposażenia tu jest naprawdę sporo. Naprawdę sporo. Ja myślę, że tego, tego wyposażenia jest już tak blisko. No nie chcę mówić full, bo będą oczywiście ludzie pisali w komentarzach, że, że do fulla to mu jeszcze pewnie bardzo daleko brakuje, ale weźmy pod uwagę, że to jest B M W X jeden, czyli jak gdyby najprostszy egzemplarz, że to nie jest ani pią-, trójka, już nie mówię piątka, siódemka, to nie jest trójka, żaden jakiś X cztery czy X pięć, zwykła B M W jeden, czyli taka najprostsza, najzwyklejsza, tylko w wersji X.
Mhm.
Bardzo dobrze wyposażona, więc cena, powiem Ci, bardzo dobra.
Świetne, nie? Ale jak już jesteśmy przy gangsterskich tematach B M ek, znaczy gangsterskie było sześćset pięćdziesiąt.
W gangsterskich tematach B M W. Czemu B M W zawsze się musi kojarzyć z gangsterskimi tematami?
Śmieję się, bo to jest czarne B M W i tak się kojarzy.
Bo w Młodych Wilkach występowało.
Mamy samochód z gangsterskich porachunków.
Pokaż, jaki? Gangsterskich porachunków?
Porsche. Przestrzelone Porsche.
Pokaż.
I can see you soft, ever thought about retreating? If you never have, then they'll give you a reason. Better watch your tone, lose your base when you speaking. Underneath the mask is the wrath of a...
Przecież to nie jest Porsche, to jest Maserati.
Ale też jest czarne.
Słuchajcie, teraz będzie analiza balistyczna. Tak się to nazywa? Będzie analiza balistyczna. Z tego względu, że zobaczcie, co się stało. To są, to jest tylko moja tylko metoda dedukcji, ja tego nawet nie wiem. Tak mi się wydaje. Możecie potwierdzić w komentarzach, czy to miało coś wspólnego ze strzelaniną, bo ja tak myślę. Z tego względu, że tutaj mamy taką dziurkę, widać, że tędy coś wpadło, a nie tamtędy, bo jest zagięte w tamtym kierunku.
Jest pierwszy otwór. Czekaj, pokażemy.
Tutaj mamy następną dziurkę, bardzo podobną do tamtej. Jeżeli chodzi o średnicę dziurki, jest taka sama. Tutaj mamy następną taką dziurkę bardzo podobną. Tutaj mamy taki uszczerbek. Tutaj mamy też taką jak gdyby dziurkę wlotową jedną. To jak gdyby mamy tutaj kilka takich dziurek w przednim kole. Tak wygląda przynajmniej, nie wiem, to może przez przypadek się nabyło. Poza tym też jedna, <laughs> jedna z dziurek przez przypadek tu jest zaparkowana w tylnym zagłówku. No dobra, czyli przednią szybę mam tu dziurkę w fotelu.
Yy, I drugą dziurkę nie mogę znaleźć yy, dziurki w aucie, na pewno gdzieś jest, tylko teraz jest pytanie, czy ktoś ostrzelał pusty samochód, czy jadący, bo tu wszystko czyste. Czysty.
A teraz posłuchaj profesjonalisty, który zajmuje się tym od lat.
Okej.
Stań tutaj. Samochód podczas pościgu skręcał w lewą stronę, gdyż kąt wpadania, wiesz, idzie w lewo. Mało tego, ewidentnie widać przez te dziury, że broń to był Walther P P K sześć milimetrów, a numery seryjne zaczynały się od A A, czyli New York Police Denim.
Chłopie, to było na sto procent dziewięć milimetrów, zobacz średnicę dziury.
dziewięć.
To jest dziewięć, powiedziałeś przed chwilą jakiś tam Walther sześć.
Kłamałem.
Aha. Od jakiego, teraz piszcie w komentarzach, od którego momentu zaczynała się strzelanina, bo wygląda jak gdyby od tyłu i skończyła się na prawym przednim kole, aczkolwiek mogła się zacząć od przodu, przez bok i ostatnie dwie kule czy trzy poleciały od tyłu. Paf, paf, paf. Tylko że samochód jest w pełni czysty w środku. A ja jeszcze znalazłem tutaj, że to po prostu był jakiś raper, no i tyle, no po prostu tworzył muzykę i... Ale w Ameryce to tak jest.
Nie zanudzajmy.
Ja jeszcze nie kończ chwileczkę, bo ja jeszcze mam jeden fajny samochód, który zauważyłem kątem oka, bo mam bardzo dobre okulary.
Co ty jeszcze masz? Który?
Ford Bronco. I na sam koniec dwadzieścia sekund Ford Bronco. Pierwszy raz widzę go na oczy. Bronco.
A wiesz, co robił stary Bronco?
Nie wiem, co robił.
A wiesz, co to jest Pablo Escobar?
No słyszałem.
No to jak kojarzycie na YouTubie te dokumenty, to Fordem Bronco właśnie, tak na przykład z El Paso do jakiegoś yy, Tarankurilla, <laughs> który jest po, po drugiej stronie, przewozili kokainę.
Plata o plomo.
Ford Bronco bezpośredni konkurent już widzę dla Jeepa Wranglera. Ty, zastanawiam się teraz od razu na temat tego konia. Dlaczego we Ferrari, w Ferrari, w Lamborghini, w każdych innych samochodach do góry, a ten tak jakoś tyłek wystawia tutaj do góry? Czy ktoś go krzywo nakleił, czy co?
Bo
Czy on jest tu oryginalny, czy nie?
no to jest górski kuń.
Aha, no może. Są nowe torby jakieś w gratisie. Całkowicie dali nowe rzeczy. I to są dwie sztuki. Ogólnie samochód fajnie wygląda i powiem Ci, że będzie to na pewno jakiś hit sprzedaży. To jestem pewny.
Będzie. Dużo osób nas o niego pyta. To jest pierwszy egzemplarz, który teraz dopłynął.
Takie klimatyczne jakieś lusterka. Tu jakaś Wildtrak mm, wersja wyposażenia.
Wildtrak to jest wersja, no.
Duże koło, on fajnie wygląda, taki trochę starodawny. Tak więc, tak słuchajcie, wyglądają samochody amerykańskie. Zdarzają się czasami fajne, mało uszkodzone, w fajnych pieniądzach, zdarzają się czasami poszczelone przez kogoś, bo to może niekoniecznie przez policję.
Też, też, też.
Zdarzają się tak jak te nowe z gadżetami w środku.
Natomiast jeśli bylibyście zainteresowani takim importem, oczywiście piszcie, dzwońcie do nas na naszej stronie w w w kropka AMERYKA CARS znajdziecie u góry kontakt. Zapraszamy też na naszego YouTube'a, na YouTube'a oczywiście Grzegorza, czy na kanał Grzegorza. I zdradzimy tu, może coś powiem o Krakowie?
Od pierwszego października warto powiedzieć, czyli od przyszłego miesiąca, od pierwszego października oddział AMERYKA Cars Kraków dostępny na ulicy Na Załęczu trzy C.
Może to już czas?
Będziecie mogli przyjechać spokojnie do mnie, zamawiać samochody. Już są dwa samochody zamówione z Krakowa, które płyną do Polski. Jeszcze przed otwarciem do Krakowa płyną.
I to do Krakowa. I to prosto do Krakowa.
Tak więc jeżeli będziecie z okolicy Krakowa, Małopolski, jakiejkolwiek okolicy tamtej, zapraszam do Krakowa, Ameryka Cars Kraków, oddział, drugi oddział w Krakowie, a będzie ich tylko więcej.
Tylko. Ale w Krakowie ma jeden.
W Krakowie tak, w całej Polsce mówiłem.
Póki co. No i tyle. Dziękujemy bardzo. Zapraszam jeszcze raz do Krakowa. Na razie, cześć.
Pa, pa.